Cześć. Słuchajcie, cieszę się, że Wam się podoba seria filmów o Dzierżoniowie. Dostaję mnóstwo zapytań i propozycji, jakie tematy odcinków mogą być dalej, ale tak naprawdę sobie pomyślałem, że przecież cała ta seria, która jest o Dzierżoniowie, powinna zacząć się dokładnie właśnie od tego, czyli odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Dzierżoniów nazywa się Dzierżoniów. I dzisiaj trochę zabawię się w nauczyciela historii, a może nawet trochę jak będę jak Bogusław Wołoszański z Sensacji XX wieku. Zostańcie ze mną, mam nadzieję, że Was nie zanudzę. Dzierżoniów. Jaki był w ogóle początek? Dlaczego akurat tu, gdzie jesteśmy, powstała aglomeracja miejska? Doszukałem się pewnej legendy i to jest prawdziwy hit, bo nie znałem wcześniej tej historii, jak to się wszystko zaczęło. Otóż wyobraźcie sobie, że Europa Środkowa, IX-X wiek, Madziarzy, czyli najeźdźcy węgierscy, plądrują różne państwa, docierają do księcia Saksonii Henryka i on proponuje im taki układ, że dadzą jemu księstwu 10 lat spokoju w zamian za opłacenie haraczu. I tu jest trochę taka historia jak z westernu Siedmiu Wspaniałych, że wieśniacy, którzy byli najeżdżani przez meksykańskich rzezimieszków, <laughs> bym powiedział, tak zatrudniają fachowców od walki. I tak samo zrobił książę Henryk, tylko że wtedy on nie zatrudnił kogoś, tylko wyszkolił własnych ludzi, więc po 10 latach, kiedy Madziarzy przyjechali po kolejny okup, po prostu stawił im czoła i po prostu ich rozgromił. I uciekający w popłochu najeźdźcy razem z tymi wszystkimi zrabowanymi klejnotami po prostu uciekali w różne strony. I część z nich, wyobraźcie sobie, trafiła gdzie? W nasze góry sobie. Ale w związku z tym, że byli tak przeciążeni i te wszystkie drogocenne rzeczy były dla nich olbrzymim balastem, postanowili w trosce o swoje życie nawet je gdzieś po prostu zostawić. I nie chcąc dzielić się tym łupem z Niemcami, po prostu wrzucili je do strumienia. No i tak się okazało, że ten strumień na samym dole w swoim ujściu był połączony z rzeką Piławą, która jest tutaj właśnie za mną. Ale jaki jest ciąg dalszy tej historii? Jakiś czas później, kiedy wojska niemieckie, które były w pościgu, dotarły do tego miejsca, też zrobili sobie przerwę, bo wiadomo, że przy rzece to był taki strategiczny punkt. Konie mogły się napoić, tak? Oni mogli też nabrać wody do jakiejś, nie wiem, zupiny, <laughs> bym powiedział. Nie wiem, czym się wtedy żywiono w tamtych czasach, ale nachylając się nad tą rzeką, dostrzegli błyszczące elementy. Jak się okazało, były to faktycznie zrabowane skarby.
No i co? Prawo było takie, że wtedy oddawali te wszystkie drogocenne znaleziska królowi, ale cała ta kraina tak im się spodobała, że postanowili się tutaj usiedlić. I słuchajcie, nazwali to miejsce Reichenbach, czyli bogaty potok, bogaty strumień. Jak wiecie, ja i pewnie część z moich rówieśników, a niektórzy starsi, bo to jest taka ironia losu trochę, w młodości zupełnie inną nazwę miała ta rzeczka za mną, tak? Wiemy dobrze, że nazywała się Śmierdzielka. Jak to się kontrastuje po prostu z tym bogatym potokiem. Ale tak czy owak, takie były początki według legend, a więcej takich legend znajdziecie w tej książce. Przyznaję, że dzisiaj do 6 rano czytałem różne historie. Super, super. Zatem wiemy już, że pierwotną nazwę Reichenbach zawdzięczamy niemieckim osadnikom. Prawa miejskie otrzymaliśmy w drugiej połowie XIII wieku. Zatem niedługo będziemy świętować nasze 800-lecie. Dzierżoniów terytorialnie miał bardzo dużą historię. Administracyjnie ziemie, na których leży Dzierżoniów, często zmieniały swoich właścicieli. Reichenbach, czyli nasz obecny Dzierżoniów, leżał zatem na ziemiach przez pierwszych 135 lat na ziemiach Piastów Śląskich. Potem od 1392 roku przez 134 lata na ziemiach czeskich. Następnie od 1526 roku przez 214 lat na ziemiach austriackich. Potem od 1740 roku przez 131 lat na ziemiach pruskich. Od 1871 roku przez 74 lata na ziemiach niemieckich. Aby finalnie od 1945 roku przez zaledwie 78 lat do czasów obecnych na ziemiach polskich. Aż ciężko sobie wyobrazić, że nasze miasto przez zdecydowaną większość swojej historii leżało w innych krajach niż Polska. Na przestrzeni lat nazwa naszego miasta nieznacznie się zmieniała. Poza wymienionym wcześniej Reichenbachem był też Richbach, Irychbach czy Rychbach. Po II wojnie światowej wszystkie zmiany nazw miały związek z decyzją władz centralnych, których celem było usunięcie wpływów niemieckich oraz powrót do korzeni, do tradycji polskich. W przypadku ostatniej nazwy Rychbach zmiana nastąpiła w maju 1946 roku na Dzierżoniów. Dlatego wchodzimy właśnie tutaj, do holu Dzierżoniowskiego Ratusza, gdzie już na starcie znajdziemy popiersie księdza Jana Dzierżona, od którego właśnie pochodzi nazwa naszego miasta. Ksiądz Jan Dzierżon, pomimo że nie pochodzi z ziem dzierżoniowskich, tylko urodził się w Łowkowicach koło Kluczborka, to jednak swoimi osiągnięciami jako wybitny naukowiec zasłużył się, aby go upamiętnić. Odkrył zjawisko dzieworództwa u pszczół, które było bardzo sensacyjnym odkryciem i zapewniło mu sławę na wiele, wiele lat.
Ksiądz Jan Dzierżon był wierny pszczołom i do końca swojego życia, czyli do 95 roku życia, trwały prace badawcze nad ich społecznością. Co roku delegacja miejska jedzie na mszę i na grób księdza Jana Dzierżona, aby złożyć wiązankę ku jego czci. Czy w naszym mieście pozostały jeszcze jakieś pamiątki historyczne? Owszem, tak, jak chociażby te mury obronne, które są z końca XIII wieku. Jak chociażby kościół Świętego Jerzego, który mamy tutaj w tle, którego początki sięgają 1230 roku, czyli jeszcze zanim Dzierżoniów otrzymał prawa miejskie. Jak chociażby kościół Świętej Trójcy, który pochodzi z drugiej połowy XIV wieku i pierwotnie powstał jako kaplica cmentarna. Jak chociażby pochodzący z 1340 roku kościół pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, to też jest wyjątkowy zabytek na mapie Dzierżoniowa. Oraz jedyna ocalała po pierwotnej konstrukcji budynku wieża ratuszowa i sukiennice z okolic XV-XVI wieku. Odnośnie tych wszystkich ciekawych miejsc zabytkowych w Dzierżoniowie, kilka lat temu powstał Trakt Smoka, który ma opisane wszystkie budowle i do niego jest dołączona z tyłu mapka. Jest on do pobrania w biurze promocji Urzędu Miasta. Zachęcam, bo to jest idealny moment na spacer. Dodatkowo na stronie Urzędu Miasta znajdziemy Trakt Smoka w wersji elektronicznej, który bardzo fajnie działa. Zaraz się o tym przekonamy. Link będzie w pierwszym komentarzu. Trakt Smoka jest oznaczony takimi tabliczkami oraz tablicami wmurowanymi w podłoże. Można sobie zeskanować bezpośrednio link do strony, gdzie znajdziemy opis wszystkich tych miejsc, które są uwiecznione na mapie. Ale sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Zobaczcie, jesteśmy przy ratuszu. Co tu się dzieje?
Zbudowany w drugiej połowie XIII wieku. Od 1337 roku stanowił siedzibę Rady Miejskiej.
O.
Obecny wygląd uzyskał po przebudowie w latach 1873-1875.
O. I uwaga.
Wieża ratuszowa 47 metrów.
No i właśnie ta wieża, która ma 47 metrów wysokości, a na którą wejście jest totalnie bezpłatne i z góry rozpościera się przepiękny widok. Zapraszam serdecznie. Jeśli chodzi o jakieś wyjątkowe, ciekawe wydarzenie historyczne, to takie miało miejsce w 1813 roku, gdzie w Dzierżoniowie doszło do spotkania cara Aleksandra I razem z królem pruskim Wilhelmem w sprawie ustalenia sojuszu antynapoleońskiego. Słuchajcie, takie rzeczy tak strategicznie, historycznie ważne i to odbywało się u nas w mieście. Szok.
Więc jak widzicie, na przestrzeni dziejów działo się tu bardzo, bardzo dużo. Dzierżoniów ma wiele do zaoferowania swoim mieszkańcom pod kątem takim historycznym. A odcinek, który chciałbym nagrać, to te wszystkie piękne kamienice. To dopiero będzie temat. Tymczasem zachęcam do spacerów, bo przecież jest tyle pięknych miejsc. Do zobaczenia. Cześć.